Siema. Kolejny odcinek. Wiem, cykl wydawniczy jest bardzo słaby u mnie, no nie, ale no, mam inne zajęcia typu naprawianie kierownic, a youtuber ze mnie kiepski, no nie. Poza tym musiałbym pisać jakieś scenariusze czy coś do tych filmików, żeby to miało jakikolwiek sens. Dlatego no, cykl wydawniczy jest taki, jaki jest. Może z czasem się nad tym popracuję, jak zainwestujemy trochę w sprzęt, bo filmik z G25 nagrałem jakiś czas temu, ale jak go wrzuciłem na komputer, żeby go obejrzeć, nie znam się za bardzo tam na obróbce wideo, to obraz wyglądało tak, jak teraz, brrrt, bo nie mam jeszcze przyrządu do stabilizacji obrazu, dlatego musiałem to nagrać od nowa. I tak jak w poprzednim filmiku z Driving Force GT, będzie porównanie kierownic, tym razem G25, w której jedna kierownica jest spalona, a druga kierownica jest po regeneracji. Więc tak, ta kierownica jest po regeneracji, ta jest do remontu, tudzież na części. To zależy, jak bardzo jest uszkodzona w środku, bo na zewnątrz wygląda, że ma tylko tą rysę, natomiast uszkodzenia są troszeczkę bardziej złożone. No i teraz tak, jak porównać jedną z drugą, czy jest spalona, czy jest niespalona, bo do każdego klienta mówię, proszę pana, czy ona się obraca ciężko? To słyszę, że nie, obraca się z takim, tak samo jak się wcześniej obracała. Niemożliwe. Tak samo jak w dfgt, wystarczy wziąć, przyłożyć palec i widać, że ta kierownica się obraca lekko. Nie ma jakiegoś tam wyczuwalnego oporu. Natomiast w przypadku spalonej kierownicy nie zrobimy nic. Żeby nie było, weźmiemy sobie śrubokręt. Śrubokrętem przyłożymy trochę siły. No i widać, że ile bym siły nie użył, to ta kierownica będzie się obracała tak, jak się obraca, czyli ciężko. Zresztą słychać, że ona całkowicie inaczej pracuje. I teraz tak, każda kierownica, która do mnie przyjeżdża, jeszcze nie spotkałem przez tyle lat, jak je naprawiam, nie spotkałem żadnej, która by miała zapięty mechanizm w środku, który kasuje luza. O czym mowa? Moment. Mowa o czymś takim. To jest wałek, który idzie w środku w kierownicy. Widać, jak jest pięknie uświniany smarem. Tu jeszcze brakuje osłony łożyska. No i bajer z tym jest taki, Tak to wygląda. Tu mamy niby jedną zębatkę, w rzeczywistości są dwie i one między sobą, względem siebie, nie wiem, jak to zrobić, powinny się przesunąć. Au, dydłane to jest smarze, o, coś takiego. I teraz myk jest taki, że tu u góry, weźmy może na czymś jasnym, tu u góry jest nad tą sprężyną taka dziura. I taka sama dziura jest w obudowie plastikowej, gdzie to siedzi. I w żadnej kierownicy, którą miałem, no nie, to nie było zapięte, bo tu trzeba wsadzić do środka śrubokręt, przekręcić, wepchnąć go głębiej i wtedy ta zębatka jest zapięta. I ona niweluje luz. Ona niweluje luz tutaj prawo, lewo, chociaż i tak w tych kierownicach ten luz jest bardzo mały, no nie, natomiast ona go jeszcze bardziej niweluje. I myk jest taki, że w momencie, gdy rozbieram kierownicę, gdy wyciągam silniki ze środka, rozbieram silniki, składam to z powrotem. Czasami się zdarza tak, że silnik się nie nadaje do niczego, więc silnik leci do kosza, wstawiam inny silnik i po złożeniu silnik ma inaczej wyżłobione zęby. Wyrobione, wyżłobione. One są mosiężne, no nie, ale względem plastiku też się wyrabiają, odkształcają się i wtedy ta kierownica przez jakiś czas będzie chodziła głośniej, bo jak ją poskładam, zapnę tam ten mechanizm, to ona będzie chodziła głośniej i najczęściej będzie się to objawiało tym, że w jedną stronę będzie się kręciła głośniej, w tym przypadku w lewo względem prawej strony. Z czasem ten mechanizm się ułoży. Jak on się ułoży, będzie pracował ciszej. Tyle tylko, żeby to przyspieszyć, należałoby sobie pograć tam na troszeczkę mocniejszych ustawieniach force feedbacku. Oryginalnie tam jest 100%, można ustawić nawet 150%. Nie zalecałbym takiego ustawiania, bo wtedy głupio się gra. 100% w zupełności wystarczy. Nie mniej niż 100%, pojeździ, trochę ją pomęczyć i ona się ułoży, będzie pracowała ciszej. I teraz do czego dążę? Kierownica w momencie, gdy jest podłączona, nie działać będzie w ogóle, w przypadku tej nie działać będzie zasilanie force feedbacku, bo albo zasilacz będzie próbkował, czyli załączy się zabezpieczenie, bo będzie widział zwarcie, albo będzie po prostu spalona płytka lub bezpiecznik. Różnie to wygląda. Tu mamy przykład płytki od G29.
W G27 pierwszych rewizjach i G25 tutaj był bezpiecznik, natomiast w przypadku tych kierownic, jeżeli jest jakiekolwiek zwarcie, no nie, na wyjściu z automatu odcinane jest wejście zasilania, które tutaj jest na tym MOSFEcie. I filmik z G29 też nagramy. Filmik z G29 też nagramy, bo tam jest pewna kwestia takiego gościa na Allegro, który sprzedaje te układy do tych kierownic po 60 zł za 3. Śmiech na sali. Zdrożały te układy, owszem, zdrożały, ale nadal, nadal jedna sztuka kosztuje mniej niż 5 zł, a do naprawy kierownicy potrzebne są 2, czyli to jest 10 zł, a nie 60. Ludzie. No ale jakoś trzeba zarabiać, no nie? Więc tak, tu jest kierownica spalona i oprócz tego, że ona jest spalona, tu działają łopatki, przyciski, jest jeszcze uszkodzona obręcz. I o ile skóra na tej kierownicy jest przyzwoita, wystarczy ją dobrze umyć, wyczyścić, o tyle trzeba ją będzie zedrzeć, zdjąć, żeby naprawić obręcz. Także tak to wygląda. Tu jest kierownica sprawna, a w sumie to możemy ją podłączyć, tylko który to był kabel? O, tu idą kable. Tu jest <clears throat> zwłoki Thrustmastera, bodajże TX. Tak, silnik jest z TX-a, a baza jest z czego? Podstawa z TMX-a. No to nie, no to jest jednak, to są jednak zwłoki z TMX-a. Podłączymy sobie kierownicę do USB. Muszę sobie wyciągnąć to USB gdzieś na wierzch. No i kierownica się skalibrowała. Słuchaj, że ona bardzo głośno pracuje. Natomiast w tym momencie control panel no, jest nierozpoznawana. Ha, standard. Nie wiem, co oni porobili z tymi sterownikami. Menedżer urządzeń. Nie wiem, co oni porobili z tymi sterownikami, ale... O, tu jest. No, rozpoznajemy jako G29. Super, ale to nie jest G29. Aktualizuj sterownik, przeglądaj, wybierz z listy. Pokaż sprzęt godny. Godny, zgodny. G25 Racing Wheel. Cyk. Czy jesteś pewny? Pewnie, że nie jestem.
Zmiana sterownika, szast prast. I co my tu mamy? No i jest. Właściwości. Ustawienia. 200 i 100%. Ustawmy 150. A co tam? Jak się przytrzyma? Biurko chcę wyrwać. Ogólnie to ta i ta są kierownicami z praktycznie pierwszego wypustu i mają najmocniejsze możliwe silniki, jakie tylko były wkładane do G25. Jest jeszcze pierwsza rewizja, która po podłączeniu do tego, do USB zaczyna pracować lżej, bo nie są blokowane MOSFETy. I ona zaczyna pracować lżej i tamta ma jeszcze więcej mocy może przekazać przez układ zasilania na silniki. Ale tamtą znaleźć w tym momencie działającą, kompletną, sprawną bardzo ciężko. Zdarzają się, ale to jest bardzo ciężkie do uzyskania. No i tak wygląda. Wstawione na 200 stopni. Można tak kręcić cały dzień, a i tak kierownica będzie się ustawiała na samym środku. No i co? No to by było chyba na tyle. Jeżeli ktoś ma jakieś pytania odnośnie tych kierownic, to niech pisze w komentarzach. Jakby ktoś tam chciał coś doradzić odnośnie tej edycji filmików, to też mógłby coś pomóc, bo ja to mówię, potrafię to naprawić, ale montażysta i filmowiec ze mnie kiepski, dlatego wygląda to tak, jak wygląda, że cykl wydawniczy jest taki, a nie inny. No i co? No i bierzemy się za kolejną kierownicę, bo jest tych kartonów trochę. Co by tu naprawić w następnej kolejności? Może G29. O, no. Tu są dwie płytki. Jak widać, między sobą też się różnią rewizją. Także już nawet na etapie płytek robili różnicę. Także jeżeli się spodobało, to możecie tam dać lajka. Jeżeli nie, to takiego lajka. Wszystkie się wyświetlają u mnie, także wszystko widzę. No i co? No i to by było na tyle. Tymczasem hej.